Siema. Tak się składa, że w ten weekend, czyli od 24 do 26 maja 2024 roku odbywają się dwa bardzo prestiżowe wyścigi: Grand Prix Monako oraz Indy 500. Tak w sumie to wyścigów w ten weekend jest o wiele więcej i jeżeli trafiliście na jednego z naszych poprzednich shortów, to już wiecie, z czego możecie wybierać. A dzisiaj jako wstępniak do tego wspaniałego wyścigowego weekendu przedstawię Wam parę ciekawostek o obu wyścigach. A jak oglądacie to po tym weekendzie, to mam nadzieję, że ściganie było na najwyższym możliwym poziomie. Do materiału. Zaczniemy sobie od czegoś dla mnie osobiście bardzo śmiesznego, czyli od pecha Charlesa Leclerca w Monako, częściowo spowodowanego wspaniałą myślą strategiczno-techniczną najbardziej utytułowanego zespołu wyścigowego w historii, czyli Ferrari. Jak pewnie wiecie, Charles Leclerc pochodzi z Monako, w którym odbywa się jeden z najbardziej prestiżowych wyścigów na świecie, zwany również perłą w koronie Formuły 1. Byłaby straszna szkoda, gdyby pochodząc z Monako i jeżdżąc w F1 od 2018 roku ani razu nie stanąć na podium, prawda? Prawda, bo dokładnie to się teraz dzieje. Klątwa Monako w przypadku Leclerca wykracza nawet poza F1, bo Monakijczyk nie ukończył wyścigu w 2017 roku w F2 jadąc w Premie, w 2018 roku już w F1 jadąc w Sauberze, w 2019 roku jadąc już w czerwonym bolidzie z czarnym koniem, w 2021 roku to nawet nie wystartował w wyścigu, bo mu silnik odmówił posłuszeństwa i coś tam kiedyś Enzo Ferrari gadał, że aero jest dla tych, co to nie umieją budować silników, czy coś takiego. W 2022 roku skończył zaraz za podium po starcie z pole position, a w 2023 roku skończył szósty. W 2022 roku to w sumie też się rozbił, ale w wyścigu historycznych bolidów i tak też prowadził Ferrari. Biedny Charles, ciekawe co się stanie tym razem. Jeżeli kiedykolwiek widzieliście prostą startową na Indianapolis Motor Speedway, to na pewno zwróciliście uwagę na linię startu mety wyłożoną cegłami. Jest to pozostałość po wielu modyfikacjach nawierzchni 114-letniego toru. W 2017 roku z toru wydobyto próbkę pokazującą warstwy nawierzchni od samych cegieł wyłożonych jeszcze w 1909 roku. W opisie zostawię Wam linka do całej historii, bo jest to coś, co warto przeczytać. Yard of Bricks od 1996 roku jest również miejscem wyjątkowego wydarzenia, jakim jest całowanie cegieł, zapoczątkowane przez mistrza NASCAR Dale'a Jarretta. Jarrett po wygranej w Brickyard 400 razem z szefem ekipy wyszedł na prostą startową i obaj uklękli i ucałowali cegły wyznaczające linię startu mety. Do kierowcy i szefa ekipy dołączył cały zwycięski zespół i do dnia dzisiejszego, włącznie z piciem mleka, o którym wspominaliśmy w innym materiale, jest to tradycja, którą kontynuują kolejni zwycięzcy Indy 500. Olivier Panis wygrał Grand Prix Monaco w 1996 roku. Jest to dziwne samo w sobie, biorąc pod uwagę, że jego ówczesny zespół, czyli Ligier, nie wygrał wyścigu od 15 sezonów. Jeszcze dziwniejsze natomiast są okoliczności, w jakich się to stało. Wyścig ukończyło tylko trzech kierowców: Panis, David Coulthard oraz Johnny Herbert. Z różnych powodów wycofało się 18 pozostałych, jednocześnie w ciągu całego tego wyścigu ani razu na torze nie pojawił się samochód bezpieczeństwa.
Przygotowania do Indy 500 trwają prawie 2 tygodnie. Składają się z 9 sesji treningowych, 4 sesji kwalifikacyjnych i samego wyścigu. Sesje na Grand Prix na Imoli zaczynały się 17 maja i kończyły wyścigiem 19 maja. Do tego czasu w Indy 500 miały miejsce 7 z 9 sesji treningowych oraz wszystkie 4 sesje kwalifikacyjne. Grand Prix Emilii Romanii zdążyło się zacząć i skończyć, a Indy 500 ma do przejechania kolejne dwie sesje treningowe oraz wyścig odbywający się tego samego dnia, którego odbywa się następne z kolei Grand Prix w Formule 1. Podczas wyścigu w Monako w 2004 roku zespół Jaguara promował film Ocean's 12, czyli film o napadzie. W jaki sposób można promować film o napadzie za pomocą bolidu F1? Obklejając bolid logiem filmu, logiem wytwórni filmowej, pozując do zdjęć z aktorami grającymi w filmie itd., itd. Typowa kampania reklamowa. No właśnie, typowa. A Jaguar chciał zrobić coś nietypowego, więc postanowili przykleić do przednich skrzydeł obu bolidów diamenty warte 250 tysięcy dolarów za sztukę. Kamyk warty 250 tysięcy dolarów przyklejony do najbardziej podatnej na uszkodzenia części bolidu podczas najbardziej wymagającego wyścigu na torze ulicznym w kalendarzu. Co może pójść nie tak? No dokładnie to, co myślicie. Christian Klien, będący kierowcą Jaguara w tamtym czasie, wjechał w tył Nicka Heidfelda, co spowodowało uszkodzenie przedniego skrzydła i uderzenie w barierkę. Co stało się z diamentem? Do tej pory nie wiadomo, bo nigdy go nie odnaleziono. Biorąc pod uwagę, że diament robił za reklamę filmu o napadzie, kamyk zniknął bez śladu, a ja robię o tym film 20 lat później, można chyba uznać, że reklama się udała. W całej historii Indy 500 tylko 5 razy zdarzyła się wygrana rok do roku przez tego samego kierowcę, a ostatni raz miał miejsce 22 lata temu. Jeżeli Josef Newgarden, zwycięzca z 2023 roku, wygra tegoroczną edycję, otrzyma bonus w wysokości 440 tysięcy dolarów. W 2021 roku podczas Grand Prix Monaco miał miejsce najdłuższy pit stop w historii. Oczywiście jest to trochę naciągany rekord, bo mówimy tutaj o pit stopie Valtteriego Bottasa z Mercedesa. Podczas wizyty u mechaników nakrętka od jednego z kół została uszkodzona, co uniemożliwiło zmianę opony. Postój trwał, w cudzysłowie, 43 godziny i zakończył się zdjęciem koła z bolidu dopiero w fabryce Mercedesa. Słyszeliście kiedyś takie pojęcie jak konflikt interesów? Według Wikipedii definicja to wzajemne przenikanie się interesów własnych i służbowych. A według mnie definicją konfliktu interesów jest Roger Penske. Penske od 2019 roku jest właścicielem IndyCar, Indy 500 oraz Indianapolis Motor Speedway, w którym startuje również jego zespół Team Penske. W tegorocznej odsłonie wyścigu pierwsze trzy miejsca na starcie zajęły bolidy Penske. Zeszłoroczny wyścig został wygrany przez Newgardena, prowadzącego bolid Penske. Team Penske ma też największą ilość zwycięstw w Indy 500, konkretnie 19.
Ciekawostek o F1 nie można zakończyć bez Kimiego Raikkonena. W 2006 roku na okrążeniu 51 McLaren Kimiego doszedł do wniosku, że on to już ma dość tego Monako i się zepsuł. Kimi zaparkował auto w bocznej alejce, z której czekała go długa, około 20-minutowa droga do jego garażu. Finn doszedł jednak do wniosku, że lepszym rozwiązaniem będzie udanie się na swój jacht o nazwie Kolejna Zabawka, aby napić się szampana ze swoimi kolegami. Komizmu całej sytuacji dodaje fakt, że realizator cały czas pokazywał drogę Kimiego do padoku, zamiast skupić się na pokazywaniu wyścigu. No dobra, ta ostatnia ciekawostka też jest trochę o F1, bo to jednak nasz główny sport motorowy na tym kanale. Indy 500 zostało wygrane przez 13 kierowców F1. Z bardziej znanych byli to Jim Clark, Graham Hill, Mario Andretti, Emerson Fittipaldi, Jacques Villeneuve, Juan Pablo Montoya, Takuma Sato oraz Marcus Ericsson. Indy 500 w latach 50. było częścią Mistrzostw Świata Formuły 1, jednak na wyścigu nie pojawiało się zbyt dużo zespołów z Europy. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że film był w porządku. Jak się Wam podobało, to możecie dać lajka i suba, żeby mieć więcej takich materiałów w przyszłości. Życzę dobrego ścigania w ten weekend. Nara.